Splot dziejowych wydarzeń przyniósł Polakom szansę odbudowania własnego państwa po wieku niewoli. Mieli się znów połączyć, uporać z biedą i powojennymi ruinami, ugasić pożogę na granicach, a wreszcie pokonać czerwonego barbarzyńcę u bram stolicy. Sto lat temu ocalili ojczyznę.
Oglądają Państwo program Ocalenie Ojczyzny. Ryszard Gromadzki, dobry wieczór. Witam na łączach współautora tego programu, autora jego scenariusza, redaktora Macieja Rosalaka. Witam Cię, Macieju.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W naszej opowieści doszliśmy do kulminacyjnej sekwencji zdarzeń z lata tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Decydują się losy militarne, militarne rozstrzygnięcia wojny polsko-bolszewickiej, ale też mamy do czynienia z niezwykłym przyspieszeniem w polityce, w polityce krajowej i w polityce międzynarodowej, gdzie sprawa polska znowu staje w centrum uwagi. W ubiegłym tygodniu mówiliśmy o powołaniu Rady Obrony Państwa, o roli, jaką w organizowaniu wysiłku wojennego odgrywało to gremium skupiające przedstawicieli najważniejszych sił politycznych w kraju, ale mówiliśmy też opowieść o konferencji międzynarodowej w belgijskim kurorcie Spa, gdzie pierwotnie tematem tego spotkania przywódców, międzynarodowego spotkania przywódców politycznych miała być kwestia reparacji Niemiec, uregulowania relacji z Niemcami. Tymczasem ze względu na rozwój wypadków wojennych na froncie polsko-bolszewickim ta sprawa, sprawa polska, tak to określmy, stanęła w centrum uwagi również. Jak układałaś, jakie były losy sprawy polskiej na konferencji w Spa? Zacznę od takiego generalnego pytania wobec tego.
Nadmieniłem w zeszłym tygodniu, że tutaj ton nadawał Lloyd George i w, i w ogóle Wielka Brytania w czasie, te, w czasie tego spotkania. Sprawa polska, trudno powiedzieć, że była w centrum. Ona, ona dziesiątego lipca stanęła w centrum uwagi, a konferencja była od piątego do szesnastego lipca. Natomiast yy, Brytyjczycy postawili bardzo twarde warunki, że oni, yy, bo po co, po, po co tam Grabski pojechał w ogóle do tego Spa, jak się okazało zresztą zupełnie niepotrzebnie. Yy, dlatego, że yy, Polska po prostu chciała pomocy, bo widziała, co się dzieje. To Tuchaczewski prze, przecież na, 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 naciera i yy, Polska yy, oczekiwała pomocy. On, on zgłosił się i dopiero dziesiątego został przyjęty do, przez Lloyda George'a, a ten już myślał o handlu z Rosją, a nie o tym, żeby ratować Polskę. W związku z tym zażądał tego, żeby Polska y, granicę na Bugu uznała, y, żeby Zrezygnowała ze Śląska Cieszyńskiego, tej, tej części, która została zagrabiona przez Czechów w dziewiętnastym roku. Następnie on się on po prostu myślał o tym, żeby ułożyć stosunki z Rosją, ale bał się tylko reakcji Churchilla, który był konserwatystą i, i, i jego przeciwnikiem politycznym, że w ten sposób potraktuje się Polskę, a kosztem Polski wzmocni się czerwonego barbarzyńcem. W związku z tym musiał się też trochę z tym liczyć, ale bardzo obcesowe obejście, takie twarde warunki postawił. I, i cóż, no, Grabski to wszystko przyznał, jeszcze zrzekła się, zrzekło się przez Polska Wilna na rzecz Litwy, złożenia w ręce alianckie przyszłości Galicji Wschodniej. Także wszystko, co zażądał Lloyd George, zostało przez Grabskiego, naszego premiera, spełnione.
A ceną tych ustępstw, ceną tych ustępstw, jak rozumiem, miało być pokój z bolszewikami.
I jedenastego Brytyjczycy mieli wziąć na siebie rozmowy pokojowe z bolszewikami i doprowadzić do rozejmu. I oni się tego podjęli, a jeżeli mgliste obietnice padły, że jeżeli bolszewicy odmówią, no to oni wtedy jakieś dostawy sprzętu i broni dla Polski będą, będą sprzęt i broń dostarczać. Ale to wszystko było bardzo mgliste. Poza tym czas w ogóle nie sprzyjał tak, taki, takim planom, bo to się przed początkiem jakiejś ofensywy takie plany robi, a nie w momencie, kiedy już nóż na gardle jest. Do tego nie
A przypo przypomnijmy jeszcze, bo to chyba ważny fakt, który tworzył pewną atmosferę dla obradujących S P A, mianowicie bardzo intensywnej działalności agentury komunistycznej w Europie, co przejawiało się w strajkach na przykład dokerów angielskich, ale też transportowców w innych krajach, solidarno- strajkach solidarności z Sowietami, których skutkiem było blokowanie transportów broni do Polski.
No tak, oczywiście. To byli dokerzy w Gdańsku, tak samo jak i kolejarze w, w, w Czechosłowacji, niestety. Ale może dojdźmy do tego, że jedenastego została depesza wysłana. Ta depesza została przyjęta przez Sowietów z, z pewnym zainteresowaniem, ale jednocześnie Lenin od razu powiedział Cziczerinowi, że oni chcą wydrzeć nam zwycięstwo, a on myślał o tym, żeby zająć Warszawę, a potem pomaszerować dalej na Europę. I już ta była nie, nie, nie w porę nawet ta propozycja brytyjska. Także nawet te, ten, to upokorzenie Polski i y, przyjęcie tych potwornych warunków y, no, w ogóle nic nam nie dało, zupełnie. A siedemnastego on, on pisał zresztą, chcą nam wydrzeć zwycięstwo z rąk za pomocą oszukańczych obietnic, pisał w telegramie z dwunastego czy trzynastego lipca do Józefa Stalina, a to przecież jest upadek Wilna akurat, prawda? Rząd sowiecki nie może sobie w żadnych okolicznościach zgodzić na to, Prawda, ostrym tonem odpowiedział w nocie z siedemnastego lipca Cziczerin z kolei, ludowy komisarz spraw zagranicznych, by grupa mocarstw mianowała się sądem najwyższym nad wszystkimi państwami świata. No i odrzucił to pośrednictwo, a od Polski parę, niedługo później zażądał nie mniej, nie więcej, tylko żeby się stała Sowiecką Republiką, rozbroiła i jednocześnie oddała całe Kresy Wschodnie, czyli chciał owoców zwycięstwa bez zwycięstwa tego dokonania. A jednocześnie jedenastego lipca mamy przegrany plebiscyt na Warmii i Mazurach, który był pod nadzorem między tej komisji międzysojuszniczej, ona, ona była w Kwidzynie i w Olsztynie, miała swoje placówki i w ogóle nie przyjęto na przykład tego, żeby plebiscyt przeprowadzać na północnej Warmii, czyli na dawnych naszych ziemiach Królestwa Polskiego przed tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim rokiem.
No, trudno sobie było wyobrazić bardziej niesprzyjające warunki do przeprowadzenia plebiscytów, jak te, które panowały w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, jeśli chodzi o interesy społeczności polskiej na tych terenach, gdzie plebiscyty realizowano.
No oczywiście, poza tym oni byli przyzwyczajeni od pokoleń do tego, że jest państwo niemieckie, a tutaj jakieś państwo polskie, które nie wiadomo, czy ono się w ogóle utrzyma, bo Sowieci go akurat atakują, będzie. No i ludzie nawet posługując się językiem polskim, mający jakieś świadomość jakichś tutaj nici wiążących ze starą ojczyzną, głosowali na, na Niemców, co tutaj gadać, no przytłaczające były te wyniki, to było kilkanaście tysięcy głosów na, za Polską, a setki tysięcy za Niemcami. I to było na północnej Warmii, na północnych paru powiatach mazurskich i na powiatach Powiśla tak zwanego kilku. W rezultacie przyłączono do Polski osiem tylko wiosek. Trzy były na południowej Warmii, a pięć było na, na Powiślu. No po prostu przegrana na, na, na całej linii. Niestety, a rząd oczywiście nie miał czasu się tym zająć, bo miał tutaj nóż na gardle, prawda. Wtedy właśnie piętnastego lipca Sejm uchwalił ustawę o reformie rolnej, prawnie rozpoczynającej proces reformy. Jakby, żeby, żeby, żeby trochę te rozgoryczenie ludzi tym, tą konferencją S P A, tym plebiscytem tak no, zatrzeć.
Przyjęcie dyktatów S P A przez premiera Grabskiego wywołało, jak powiedziałeś, wzburzenie w kraju, ale kosztowało samego Grabskiego utratę teki premiera.
No właśnie do tego chciałem dojść. dwudziestego czwartego lipca utworzono Rząd Obrony Narodowej. Grabski przestał być premierem. I cóż, no, Wincenty Witos został premierem, a wicepremierem Ignacy Daszyński. Czyli był to ukłon w stronę zarówno chłopów, jak i robotników. I zresztą podniosło to pożądany skutek, dlatego że nabór do armii ochotniczej i nabór jednocześnie do wojska, rekrutacja do wojska przyjęła coraz, przyjmowała coraz lepszy obrót, zwłaszcza ustała dezercja. Ludzie garnęli się do szeregów, żeby bronić ojczyzny. I ten taki zryw polskiego społeczeństwa był tutaj niebywały i właśnie tych warstw tak zwanych niższych, jak się, jak się to czasami mówi, a tymczasem tak naprawdę to nie wiadomo, które warstwy są niższe, a które wyższe pod pewnymi względami, a zwłaszcza moralnymi.
Ile prawdy jest w takiej anegdocie, że Wincenty Witos dowiedział się o nominacji na premiera w swoim gospodarstwie w Wierzchosławicach, kiedy dotarli do niego wysłannicy z Warszawy?
Dotarli do niego akurat wtedy, kiedy gnój prze, prze, przerzucał.
No, no właśnie, no właśnie.
No, no i co? Otarł ręce, wy, zmienił buty i pojechał do Warszawy. <laughs> Jeszcze, jeszcze dajmy rzecz następującą, że dwudziestego siódmego lipca polscy biskupi wystosowali prośbę o kanonizację Andrzeja Boboli do papieża Benedykta piętnastego, a do prośby został dołączony list naczelnika państwa, który pisał tak. Błagamy, by wasza świątobliwość raczył zaliczyć w, w poczet świętych błogosławionego Andrzeja Bobolę. Ufamy, że jako patron Kresów Wschodnich, na który poniósł śmierć męczeńską, wyprosi nam u Boga, że Polska w dalszym ciągu będzie przedmurzem chrześcijaństwa na rubieżach wschodnich. No, Benedykt piętnasty tej prośby nie uwzględnił, jak wiadomo, arcybiskupa jako biskup to, to uwzględnił.
No ale osiemnaście, osiemnaście lat później Andrzej Bobola został kanonizowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. No i jego relikwie odbyły, można powiedzieć, triumfalny pochód przez kraj. Mówię tu o wydarzeniach już z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Dzisiaj relikwie spoczywają, jak wiemy, w, u ojców jezuitów na ulicy Rakowieckiej w Warszawie w kościele.
Tak. Ja już wspomniałem o komisji międzysojuszniczej, która dwa dni wcześniej przyjechała do Warszawy. Ten ją kierował Edgar Vincent D'Abernon, to był brytyjski ambasador w Berlinie, który potem zapisał się jako wielki przyjaciel Polski, wielbiciel Józefa Piłsudskiego i piewca chwały oręża polskiego. Ale to było później. Natomiast tutaj jeszcze był sekretarz gabinetu premiera Lloyda George'a i generał Percy Radcliffe ze sztabu imperialnego. Francję reprezentował ambasador Republiki w Waszyngtonie Jusserand i generał Maxime Weygand, szef sztabu generalnego francuskich sił zbrojnych. On w rezultacie został doradcą szefa sztabu generalnego, czyli generała Rozwadowskiego. Ale w rezultacie on też się właściwie przydał, zapisał, nie wtrącał. Potem się bardzo lojalnie zachował wobec Polaków. Powiedział, że to nie on był, chociaż we Francji też okrzyknięto go dowódcą, tak jak endecja, znaczy zwycięzcą pod Warszawą. To we Francji tak samo został Więc zostało mu przypisane zwycięstwo. On bardzo lojalnie i skromnie i zgodnie z prawdą powiedział, że to zasługa jest dowództwa polskiego. No i chyba jeszcze tutaj warto wymienić jedną rzecz, a mianowicie trzydziestego lipca w Białymstoku zainstalował się tymczasowy Komitet Rewolucyjny Polski z Julianem Marchewskim, Feliksem Dzierżyńskim i Feliksem Konem na czele, który miał objąć rządy w Polskiej Republice Sowieckiej po zdobyciu Warszawy przez Armię Czerwoną. No i ten...
Szczęśliwie do tego nie doszło. Wiemy, że panowie, których wymieniłeś później, musieli w popłochu uciekać z plebanii w Wyszkowie, gdzie dzieli, dzielili się swoją opowieścią, jak owa republika komunistyczna w Polsce ma wyglądać.
Jest ta, ta plebania w Wyszkowie, ta nowela. Tak.
Macieju, bardzo ci dziękuję za, za tę opowieść. Za tydzień wracamy do sytuacji militarnej. Opowiemy o absolutnie kluczowych epizodach, sekwencjach zdarzeń z przełomu lipca-sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam cię serdecznie.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Maciej Rosala, Ryszard Gromadzki, to był program Ocalenie Ojczyzny. Do zobaczenia za tydzień.